Hello kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja słuchajcie, zawsze od początku tygodnia czekam tylko na sobotę, bo właśnie w ten dzień nagrywam dla was vlogi i sprawia mi to ogromną przyjemność, bardzo to lubię. Dzisiaj jak to nagrywam, to wczoraj wbiło mi na YouTube tysiąc subskrypcji, co jest dla mnie naprawdę teraz niewyobrażalną liczbą. Jest to dla mnie naprawdę ogromna liczba, więc bardzo wam dziękuję, dziękuję każdej osobie, która mnie ogląda. Naprawdę tyle, co ja dostaję pozytywnych komentarzy, wiadomości prywatnych. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło i dziękuję wam bardzo. Dzisiaj z racji tego, że mamy oboje wolny dzień, wstaliśmy sobie później, mamy naprawdę brzydką pogodę, pada, jest bardzo zimno, niestety już ta zima do nas powoli przychodzi. W ogóle widziałam też, że w Polsce spadł dzisiaj śnieg. Jest go naprawdę dużo, także wow. E, Fajnie w sumie, naprawdę. Ja mam nadzieję, że na święta będzie śnieg w Polsce, bo planujemy przyjechać na święta do Polski, także mam nadzieję, że będzie śnieg w tym czasie, ponieważ zawsze to daje taki fajny klimacik, szczególnie, że mój chłopak będzie pierwszy raz na święta w Polsce, także mam nadzieję, że ten śnieg będzie w tym roku. Dzisiaj wstaliśmy sobie trochę później, około dwunastej. Jedziemy właśnie na śniadanko, bo zawsze weekendy raz w tygodniu chcemy sobie wyjść z domu i zjeść śniadanko na zewnątrz. A później w planach mamy zakupy, już dokładnie wiecie gdzie, po tytule tego filmu. Powiem wam, że ja nigdy nie byłam w Ikei w Turcji. Naprawdę nigdy nie byłam, także będzie mój to pierwszy raz tutaj w Ikei. I też nie pamiętam, kiedy naprawdę byłam też w Polsce. Naprawdę nie pamiętam. Mi się wydaje, że na pewno byłam, ale może byłam jakąś małą dziewczynką, także wydaje mi się, jakbym po prostu pierwszy raz dzisiaj była w Ikei. Także nie mogę się doczekać, zabieram was dzisiaj ze sobą. Mimo tej brzydkiej pogody naprawdę mam bardzo dobry humor i, i bardzo się cieszę na ten dzień. Mam nadzieję, że taki vlog wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, jakiś komentarz i zapraszam do oglądania.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want.
Tell you want me. Tell you, I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it.
Właśnie przyszło, słuchajcie, śniadanie. Jesteśmy w takiej kawiarni, która nazywa się Meet Point i to jest naprawdę moje ulubione miejsce na śniadania. Są najbardziej w moim stylu.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Kochani, my już zjedliśmy. Zrobiłam też zdjęcie na Instagrama, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Tam już jest na moim profilu. Idziemy już teraz do samochodu, musimy jeszcze zajechać w jedno miejsce, bo Kerem coś tam musi za- naprawić w samochodzie. Także w drodze do Ikei prawdopodobnie zajedziemy jeszcze naprawić samochód. Deszcz, słuchajcie, cały czas pada, nie przestaje. E, Jutro też ma padać cały dzień. A my jednak robimy tak, że spotykamy się z Kerema kolegą, e, wymieniamy się samochodami. On jedzie do naprawy z samochodem, a my innym samochodem jedziemy do Ikei.
From the forum to to car fixing place. Then he will take car and come from that mall again.
And he will take us.
Then we will him in office.
Aha. So now we go to Ikea.
Yes.
Yes. Dobra, jednak robimy tak, że jedziemy do Ikei tym samochodem, tam podjedzie Kerema kolega. Zabierze ten samochód do naprawy, a potem po nas przyjedzie. Jednak taki plan.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Nic nie widać, słuchajcie, nic nie widać. Masakra. Masakra, co za pogoda dzisiaj.
Kochani, my już dojechaliśmy, jesteśmy na parkingu, zaraz będziemy wchodzili. E, powiem wam, że jestem bardzo podekscytowana, bardzo się cieszę, że tutaj przyjechaliśmy. Wczoraj też już upatrzyłam sobie kilka rzeczy na stronie internetowej, także mam nadzieję, że znajdę fajne rzeczy do domu. <laughs>
Oh, my head so.
And always thinking about the love and all the things we had. We are up, we are down, but we're never giving up.
Znaleźliśmy dział idealny dla mojego chłopaka. Kto oglądał moje live'y, to wie. <laughs>
I love this.
Powiem wam, że ta IKEA jest taka wielka, chodzi się tutaj jakby w labiryncie po prostu, ale jeszcze nie znalazłam działu, na który ja bym chciała pójść. Cofamy się, kochani, bierzemy wózek ze sobą. Będzie nam o wiele łatwiej. Słuchajcie, kochani, bardzo chciałam e, kupić takie duże lampiony i znalazłam, ale zobaczcie, jak one wyglądają. Na kamerze może aż tak tego nie widać, ale one wyglądają, jakby były bardzo brudne. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego to tak jest. Mm, ale wszystkie takie są. Nie wiem, zaraz zobaczę, ile one kosztują.
But we're never giving up. A girl is on the way, ain't find me.
Słuchajcie, dalej patrzymy te lampiony. Eee, wsadziłam tutaj świeczkę, ona strasznie duża, będę musiała zobaczyć, czy są mniejsze. Kieran mówi, że ten też jest spoko, ale nie, ten jest o wiele za mały. I mm, Kieran wpadł na pomysł, że kupimy te i pomalujemy je na inny kolor. Ten też wygląda fajnie, ale nie wiem, czy pasowałby do naszego mieszkania. To znaczy, nie wiem, czy nie, nie byłby po prostu za mały przy telewizorze. Tak mi się wydaje.
Nasıl, nasıl
Wydaje mi się, że jak pomalujemy te lampiony na czarno, wyobraźcie sobie, że one całe czarne, to będzie to wyglądało o wiele lepiej, ale muszę znaleźć mniejsze świece. Słuchajcie, kochani, że zastanawiamy się nad takimi. To już kompletnie inaczej wyglądają, ale nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia, jakie będą najlepsze. Bo te są e, duże, ale z tymi coś jest kompletnie nie tak. E, widzicie tutaj, jak to wszystko wygląda. E, te szyby sobie można łatwo wyjąć, więc byśmy pomalowali to na czarno. I wyglądałoby to całkiem okej, tak mi się wydaje. Ale no nie wiem, też daszek ten mi się tak średnio podoba. Chociaż nie wiem, może i dobrze to wygląda. Oh my god. Nie wiemy, co zrobić. Nie wiemy. Słuchajcie, podjęliśmy już decyzję. Pokażę wam w domu, jak to będzie wyglądać.
Bin.
Patrzcie, jak tutaj jest świątecznie, bardzo dużo ozdób.
Hadi gidelim indirim diyelim. Tamam.
My już, kochani, wyszliśmy z Ikei, zrobiliśmy w sumie małe zakupy. Teraz czekam na Kerema, e, pójdziemy sobie może na pączki, bo Kerem powiedział, że tutaj są dobre pączki, także tutaj są właśnie pączki, ale my jednak e, kupujemy lody.
We are your perfect body, and I can still love. I'm still.
Zobaczcie, to jest taki papier, ludzie pakują sobie w niego e, różne rzeczy, które kupili. I my sobie wzięliśmy trochę tego papieru i później powiem wam, po co on nam będzie potrzebny. Zakupy zrobione. Gotowe?
Gotowe.
I, I, I can show you how.
Ej, czy dopiero teraz zauważyłam, że w takich wózkach są hamulce, na przykład jak teraz jedziemy w dół, tak jak tutaj, to normalnie wózek sam stoi? Czy wy to wcześniej wiedzieliście? <laughs>
Hmm?
Hmm? Słuchajcie, jestem już w samochodzie, Kerem poszedł kupić wodę na stację i jedziemy już do domu. Pokażę wam w domu, co kupiliśmy. Dzisiaj cały dzień pada, jutro ma być tak samo. Jutro ma być około osiem stopni, więc jestem przerażona, naprawdę. Kochani, my już jesteśmy w domu, teraz pokażę wam szybko, co kupiliśmy. Tak się prezentuje ten lampion. Tak jak wam pokazywałam w sklepie, tu może bardziej zauważycie, jak on wygląda. Wygląda, jakby był jakiś taki brudny czy zniszczony, nie wiem. Ale wszystkie wyglądały tak samo, i małe, i duże. Nie zwracajcie uwagi na to, to jest sprawka tego wariata. Wracając do lampionu, cieszę się, że... Dasz mi nagrać? Cieszę się, że kupiliśmy ten rozmiar, bo Kerem chciał kupić je mniejsze, ale no totalnie by tutaj nie pasowało, bo i tak one nie są aż takie wysokie, są bardziej grubsze niż wyższe. Ale tak się one prezentują. Zaraz pokażę wam, jak to wygląda ze świeczką w środku. My kupiliśmy dwa lampiony, za jeden zapłaciliśmy e, ponad osiemset lira chyba, e, a do tego kupiliśmy dwie takie świeczki, jedna kosztowała około dwieście pięćdziesiąt lira. Słuchajcie, te świeczki są... Tobi. Te świeczki są bardzo wysokie, ale inne, które znalazłam, były o połowę aż niższe, więc by się nie nadawały, a i tak to się spali. No, więc tak to wygląda. Kupiliśmy dwa takie lampiony, dwie świeczki i oczywiście będą stały z dwóch stron komody. Pokazywałam Wam również, że wzięliśmy taki papier ze sobą, a to dlatego, że słuchajcie, będziemy malować te lampiony na kolor czarny, na taki matowy czarny, więc my to będziemy robić na balkonie, dlatego potrzebowaliśmy taki papier, żeby podłożyć pod spód, żeby nic się nie pobrudziło, ale na razie pada i ma padać codziennie, więc nie wiem, kiedy to pomalujemy. Wychodząc już ze sklepu, natknęliśmy się na taki inny sklep, gdzie były e, świąteczne Słodycze, kilka takich mikołajków i tak dalej. I słuchajcie, znaleźliśmy pierniczki. To są, słuchajcie, takie ciasteczka korzenne. Ja zawsze uwielbiałam kupować je w Polsce, właśnie w grudniu, więc cieszę się, że znalazłam takie tutaj w Turcji. Właśnie również teraz opublikowuję nowy film na mój kanał, ponieważ teraz wstawiam filmy dwa razy w tygodniu, wtorek oraz sobota. Dostawałam naprawdę bardzo dużo komentarzy, e, żeby tych filmów było częściej, że czekacie. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Dziękuję Wam bardzo, że oglądacie i że Wam się podoba. Jestem dzisiaj bez makijażu, a to dlatego, że muszę kupić nowe rzęsy. Także my właśnie wychodzimy z domu i pokażę Wam przy okazji, jakie rzęsy kupuję, ponieważ dostawałam bardzo dużo pytań. Kupiłam lampiony wczoraj, bo to było wczoraj tak naprawdę. Mm. I co? I dzisiaj będziemy je malować na czarno, a to dlatego, że przestało padać, więc trzeba wykorzystać ten moment, więc idziemy kupić spray. Także my już się ogarniamy, wychodzimy z domu. Słuchajcie, jest tak zimno, jest chyba osiem stopni. E, masakra. Więc założyłam taką czapkę z pomponami. W ogóle mama mi ją wysłała z Polski, bo czasami rodzice wysyłali mi takie paczki e, z ubraniami albo ze słodyczami. E, I co, mama poprzesyłała szaliki, czapki, buty zimowe, jakieś kurtki, więc mam też takie czapy. Już, kochani, czas na takie ciepłe kurtki. A co do tych kurtek, to rok temu kupiłam takie same dla mnie i dla mojego chłopaka, ale niestety zostawiłam je na balkonie. I słuchajcie, był taki wiatr mocny, że zwiał kurtkę mojego chłopaka. Także mi została. No ale wielka szkoda naprawdę, bo mieliśmy takie same kurtki. Słuchajcie, jest tak zimno i czuć śnieg.
Nie zimno.
Zimno jest! I serio czuć śnieg.
Gorąco.
Gorąco.
Tak.
Byliśmy właśnie w pierwszym sklepie, ale tutaj nie ma sprayu, więc idziemy szukać dalej.
Dalej.
Przyszliśmy do drugiego sklepu, tutaj już są jakieś spraye. Mat?
Matte.
Okej, super. Kieram właśnie znalazł spray za sto osiem lira. Mm, czarny mat, tak jak chcia-, Boże, tak jak chcieliśmy. Także wydaje mi się, że będzie idealnie. Udało nam się kupić spray, także bardzo się cieszę. Teraz wyszłam szybko do English Home, bo chciałabym kupić taką miskę na owoce, więc mam nadzieję, że tutaj coś znajdę. O nie, słuchajcie, patrzcie, co tutaj jest. Słuchajcie, tutaj są lampiony, które są za pięćset lira tylko. Chociaż y, z tymi szkłami coś jest nie tak, bo nie ma nigdzie szkieł i są jakieś potłuczone. Ale są tutaj y, lampiony, nigdy wcześniej nie widziałam. Nie no dobra, są naprawdę w fatalnym stanie. <laughs> Wszystkie są jakieś takie zepsute jakby. Reakcja Kerema na to, że tutaj są lampiony. <laughs> Powiedziałam mu teraz, że pięćset lira kosztuje. Chodź, chodź. Chodź, it's not good. Takie świąteczne ręczniczki. Mega słodkie.
Patrzcie, jakie fajne kubki. To jest miejsce na ciasteczko jakieś. Mega fajne, świąteczne. Nie mogę, słuchajcie, znaleźć nic na owoce, na warzywa w domu, także mi się wydaje, że wezmę taki koszyczek. Też będzie spoko. Słuchajcie, znaleźliśmy jeszcze lepszy. Czarny, taki bardziej klasyczny, ale on jest o wiele droższy, bo kosztuje czterysta dziewiętnaście lira, a ten kosztuje dwieście. Już od bardzo dawno chcę kupić sobie wazon e, i ten nam się bardzo, bardzo spodobał. I kosztuje osiemset pięćdziesiąt lir około. I słuchajcie, jest taka przecena, że jeżeli kupimy ten wazon, możemy wziąć sobie za darmo jakąś rzecz, która jest oznaczona tą pomarańczową kropką. I słuchajcie, nie, wzię- nie wiemy, co dobrać sobie do tego. Mamy mega dylemat. Myślałam o tym białym wazonie jeszcze. Słuchajcie, zrobiliśmy zakupy. Zrobię wam w domu haul, a teraz wybieram jakieś rzęsy. Słuchajcie, wezmę sobie takie. One kosztują chyba sto trzydzieści lira około. I sobie je przetestuję, bo ja dalej uczę się kleić rzęs, więc tym razem będą inne. Dużo osób mnie pytało, gdzie w ogóle kupuję takie rzęsy, więc ja zazwyczaj kupuję w takiej tureckiej drogerii, która nazywa się Gratis. Weszliśmy teraz do Migrosa i zobaczcie, że tutaj jest takie świąteczne mm, słodycze, jak w Polsce. My naprawdę nie mieliśmy w planach takich dużych zakupów, ale bardzo się cieszę, więc na pewno zrobię Wam haul w domu. Słuchajcie, my już jesteśmy w domu i będziemy tutaj zaczynać malować te lampiony. Na początku będziemy brać takie coś i będziemy, wiecie, matowić, nie wiem, o co z tym chodzi, ale Kiran powiedział, że tak będzie dobrze. Na początku wyjmujemy z nich szkła.
Turn it up, I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Wyjęliśmy wszystkie szkiełka, teraz właśnie Kieran robi to. <laughs> Nienawidzę tego dźwięku. Rozkładamy, słuchajcie, folię teraz na... Znaczy folię, to jest taki papier kartonowy e, i będziemy tutaj malować. Korzystamy z tego, że nie pada deszcz idealnie, więc bardzo się cieszę. Robimy pierwszą próbę. Uwaga. <gasps> O wow, nie no ładnie. O wow. Nie no, mega ładnie to wygląda. Ale jak pachnie w ogóle. <laughs> Uwielbiam zapach taki.
Tell Want
Nie zwracajcie, kochani, na nasz, uwagi na nasz balkon, bo te poduchy i tak już są do wywalenia, bo są zniszczone niestety <laughs> przez naszego pieska. Także będą wymianki, ale to wiecie, teraz jest zima, także na razie wszystko może tutaj stać sobie jak chce.
Okay, it will be matte. How it looks, baby?
Wyjmujemy teraz szkła z drugiego lampionu. Druga strona psiknęła.
Really do that or no?
Maybe I'm so better with this kind.
Try.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
Zobaczcie, jak to wygląda świetnie, jak już przeschnie trochę. Nie mogę się doczekać, aż już będzie gotowe ze świeczką. Nie mogę się doczekać. Delikatnie nam tutaj zabrakło na to rączkę, ale to już nie jest, wiecie, jakiś duży problem. Idę, kochani, teraz założyć te rzęsy. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało na mnie. Ja właśnie przykleiłam sobie rzęsy i powiem Wam, że tak średnio mi się podobają. I też bardzo długo mi zeszło nad nimi, nad tym klejeniem ich. I kurczę, chyba te moje wcześniejsze mi się bardziej podobały, ale nawet nie pamiętam, jakie miały opakowanie. E, dlatego nie wiedziałam, jakie dzisiaj kupić. Dajcie znać, co myślicie, czy wygląda ok. Tak na pewno bardziej naturalnie. Te, co miałam wtedy, były o wiele, wiele dłuższe. Mojemu chłopakowi się zdecydowanie bardziej podobają te rzęsy, ale nie wiem, wcześniej jak miałam tamte, to nawet bez makijażu się czułam tak, nie wiem, jakbym była delikatnie pomalowana, a w tych czuję się tak, tak normalnie, jakby nic się praktycznie nie zmieniło. Zrobię Wam, kochani, teraz szybki haul, bo mamy tutaj trzy torby. Tak naprawdę są trzy rzeczy tylko, ale naprawdę bardzo się cieszę, że je kupiliśmy i tak naprawdę nie planowaliśmy żadnych zakupów, mieliśmy iść tylko po, po spray, także zrobimy Wam taki spontaniczny haul. Ja od już naprawdę długiego czasu chciałam kupić wazon i szukałam tyle wazonów i nie mogłam nic znaleźć i słuchajcie, stoimy sobie przy kasie w jednym sklepie i patrzę i mówię do mojego chłopaka, o, wazony. No i zobaczyłam właśnie ten wazon, który Wam teraz pokażę i po prostu tak nam się obojgu spodobał, że mówimy, że od razu go bierzemy. Oczywiście jest on zapakowany.
Tak on wygląda, kochani, jest on naprawdę duży, czarny, szklany, taki jak właśnie chciałam, więc na pewno będzie on bardzo pasował do naszego mieszkania. O nie, kochani, otwieram drugi wazon. O nie, on tyle kosztował. I jest trochę pęknięty. On się chyba teraz zbił delikatnie. Dobra, trudno. Niby nie, dobra, nie jest aż tak źle. Delikatnie tutaj patrzę, ukrył się z tej strony. Nie no, słuchajcie, tak patrzę teraz i on ma jakąś długą rysę, bo tutaj idzie tak odtąd. Tak tutaj, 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 tutaj. Kurczę. Ale tak czy inaczej kupiliśmy dwa wazony. Jeden taki też duży szklany biały z takimi wzorkami i ten czarny właśnie. I słuchajcie, była taka e, oferta, <laughs> że jak kupimy jeden wazon, to możemy wziąć sobie drugą rzecz, która jest właśnie z, taką, z takim oznaczeniem za darmo, e, ale że to było droższe. To kupiliśmy ten, a ten czarny był za darmo. Kolejną rzeczą Kerem kupił takie coś do kawy i herbaty. Nie wiem, co to jest. E, I to kosztowało sto pięć lira. I słuchajcie, ten koszyczek też kupiłam, który Wam pokazywałam w sklepie. On kosztował czterysta dziewiętnaście lira, ale my mieliśmy przecenę, więc zapłaciliśmy trzysta pięćdziesiąt sześć lira za niego. Ale taki koszyczek na pewno przyda się do wielu rzeczy, można go dać i do łazienki, tak naprawdę do salonu, coś tutaj wsadzić do kuchni. On nam będzie służył jako taka miska na owoce, jakieś warzywa, które nie są w lodówce. Nie wiem, czy powiedziałam o cenie, o cenie wazonu. On kosztował ten biały dziewięćset coś lira. Nie mam paragonu, słuchajcie. Ehm, dziewięćset coś lira, załóżmy, że około dziewięćset pięćdziesiąt lira. A ten czarny sam sobie kosztuje osiemset czterdzieści dziewięć lira. Nawet za bardzo mu się nie przyglądałam, ale jak tutaj się przyjrzymy, to widzimy, że on ma taką, taką palmę. Właśnie o to mi, słuchajcie, chodziło. <laughs> Te owoce sobie tutaj tak u nas leżą, ale zaraz przełożę wszystko do tego koszyka. Nie no, bardzo ładnie. Podoba mi się, naprawdę. E, cieszę się, że właśnie ten kupiłam, bo nam bardzo pasuje ten czarny, a ten złoty, co Wam pokazywałam, nie za bardzo by nam tutaj pasował. E, tutaj mam też chleb, przydałby się nam jakiś chlebek, ale naprawdę nie mogę nic znaleźć. Przyszłam zobaczyć, jak wyglądają lampiony, czy schną. Dotykam, słuchajcie, nawet i czuję, że już są suche, więc ten na pewno też jest suchy. Bardzo mi się podoba ten efekt, e, no wyglądają o wiele ładniej niż te, jakie kupiliśmy. Zaraz, słuchajcie, będę myła też szybki e, od tych lampionów, e, żeby już były przygotowane, jak one wyschną, ale przedtem dzisiaj rano Kerem mi kupił takiego pączka, więc jestem ciekawa, jak smakuje. Zaraz zrobimy teścik. Pachnie bardzo truskawkowo.
Rich yüz kırk dokuz yemiş lan.
Mega dobry. Uwielbiam donaty, serio. Będę sobie teraz, słuchajcie, myła te szybki e, z lampionów. Mam osiem szybek do umycia, także lecimy. Mimo że jest tak zimno, muszę Wam to pokazać. Patrzcie, jaki jest piękny zachód słońca.
Tell you want
Też od razu sprawdzam te lampiony, ale powiem Wam, że już naprawdę są suche. Wydaje mi się, że już e, będziemy mogli powoli je wstawiać do środka. Ale nie mogę naprawdę napatrzeć na ten zachód, bo my mamy mm, takiego farta, że i zachód, i wschód widzimy. Także piękny widok. Teraz zabieramy się za robienie burgerów. Kto nas ogląda, to wie, że uwielbiamy burgery. E, szczególnie jak robi mój chłopak. I zobaczcie, jaką mamy panierkę do kurczaka. To jest coś takiego, nie kosztowało dużo. Około trzydzieści lira chyba. I smakiem to się naprawdę nie, nie różni od zwykłej panierki. Mm, a wygląda naprawdę bardzo fajnie, jak widzicie. Podzieliliśmy się, tutaj Kieram zajmuje się kurczakiem, a ja pokryjam sałatę.
I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Tak się, słuchajcie, prezentuje najlepszy burger na świecie, naprawdę. Nie mówię tego e, tylko dlatego, że zrobił to mój chłopak, ale naprawdę nigdy nie jadłam lepszego burgera. Przyniosłam właśnie lampiony z balkonu i już tutaj totalnie wyschły, więc mogę zabierać się za wstawianie szybek. Poległam, słuchajcie, potrzebowałam, żeby mi pomógł wstawić te szybki, bo coś mi nie pasuje z nimi. Dobra, słuchajcie, udało się już z jedną. E, okazało się, że po prostu dwie szybki są mniejsze, dwie większe, więc teraz lecę z kolejną.
Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Właśnie skończyłam, tak wyglądają gotowe lampiony. Dajcie znać, jak wyszło. Wydaje mi się, że wygląda to super.
Dajcie znać, kochani, jak podoba Wam się efekt końcowy, czy wyglądają lepiej niż na początku, jakie kupiliśmy. Już tak naprawdę niedługo będziemy je sobie odpalać, ale nie mogę się doczekać takich zimowych, świątecznych wieczorów, bo wtedy dadzą na pewno bardzo fajny klimat.